Dzień dobry, kochani. Byliśmy dzisiaj na spacerku z wędkami i złowiliśmy, zobaczcie, sześć rybek. drugi listopad, jeszcze rybki brały.
No, drugi listopad.
No było dosyć chłodno, no ale nie było źle. Także mieliśmy spacer i parę rybek, także dzisiaj będzie rybka na obiad.
Rybka na obiad. Byliśmy jeszcze sprawdzić, czy są grzyby, kochani.
Nie ma grzybów.
Nie ma grzybów.
Grzybów nie ma. Także mąż teraz zabiera się zaraz za obranie rybek. Ja za chwilkę będę piekła chlebek. Pyszny chlebek będzie do rybki. Także później Wam pokażę, jak będę robiła chlebek. No i kochani, rybki gotowe, wyczyszczone, umyte dobrze. Teraz fileciki, tak, teraz je przykryję i wkładam do lodówki, a ja zabieram się za pieczenie chlebka.
Fileciki zrobione.
A oto składniki, kochani, chlebka. Mam tutaj czterysta pięćdziesiąt gramów mąki, pół na pół, pół mąki pszennej i pół mąki pełnoziarnistej, czyli po dwieście dwadzieścia pięć gramów jednej i drugiej. Do tej mąki dodam łyżeczkę płaską soli. I to właśnie mi będzie potrzebne. Teraz mam tutaj trzysta mililitrów ciepłej wody, tak gdzieś czterdzieści stopni, nie więcej, do której dodam, ja dodam troszkę miodu. Tak dosłownie na oko, tak o, z pół łyżeczki, może troszkę więcej, ale nie więcej jak łyżeczkę. I osiem gramów drożdży. To jest mój rozczyn, który właśnie musi sobie teraz postać dziesięć minut, tak żeby zaczęły pracować drożdże. Przykryję ściereczką i zostawiam do momentu, aż zaczną pracować drożdże. Kochani, a do moich wypieków ja używam te mąki, czyli organiczne, ekologiczne. Ta jest taka do wszystkiego ogólna biała mąka, niebliczowana, znaczy niewybielana, już jest pre-sifted, to znaczy już jest przesiana i spulchniona. I mąki pełnoziarnistej, też tej samej firmy, President Choice. To jest moja ulubiona mąka, którą używam do moich wypieków. No i zabieramy się, tak? O, jak pięknie rośnie. Teraz dodajemy mąkę, czterysta pięćdziesiąt gramów, tak jak powiedziałam, pół na pół. I dodaję dwie łyżki oliwy. I to wszystko, co nam potrzeba. I teraz wyrobimy sobie ciasto. Będzie pyszny chlebek. Nie ma jak domowy chlebek. Wiemy, co dajemy. Ostatnio sprawdzamy chleby i nie możemy znaleźć odpowiedniego. Także będziemy chyba piekli ten. Także muszę teraz dobrze wyrobić, co najmniej pięć minut. Tak ciasto wygląda, że wyrobione. Tak, nie klei się do dłoni, znaczy, że gotowe. A w sumie zajęło to nie więcej jak pięć minut. Wszystko trzeba zdjąć z tego haka. Uformować delikatnie. No i będzie wyrastało teraz sobie. Tak, gdzie jest wyrobione. Nie klei się, znaczy, że gotowe. Ja tylko posypię delikatnie mąką.
Tutaj z góry też przykryję i do wyrastania. Ja zawsze przykrywam sobie folią spożywczą, żeby nie obsychało. I ściereczką i w ciepłe miejsce na godzinę, co najmniej na godzinę. I kochani, minęła godzina. Wydaje mi się, że ciasto odpowiednio wyrosło. Teraz przełożymy je do tej foremki. Ja sobie ręce maczam troszkę w wodzie, bo ono jest klejące. Tak. Ono się tak troszkę klei. Dlatego sobie pomaczam ręce w wodzie, będzie wygodniej. I sobie uformujemy teraz właśnie taki bocheneczek. I zostawimy jeszcze do podrośnięcia już w tej foremce. Kochani, można posypać pestkami, jakimiś otrębami. U nas dzisiaj będzie bez niczego. Ja już sobie tak pozdejmuję. Ja się tylko tak przypięłam, żeby mi się trzymał ten papier. A teraz to ja muszę sobie tak lekko podnieść boki do góry, przykryć ściereczką, jakąś nie za ciężką. No i zostawiamy na jakieś trzydzieści czterdzieści minut do podrośnięcia. No i kochani, minęło może troszkę więcej jak trzydzieści minut. Chlebek ładnie podrósł. Ja go teraz delikatnie popryskam wodą. Piec mam nagrzany na dwieście piętnaście stopni. Wkładam chlebek i od razu zmniejszam temperaturę na dwieście stopni. I od razu zmniejszam na dwieście i piekam czterdzieści pięć minut. trzydzieści, czterdzieści, czterdzieści pięć minut. No i kochani, minęło czterdzieści pięć minut. Tak wygląda nasz chlebek. Ja go od razu wyjmuję z tej foremki. Tak pięknie upieczony. Musimy go zostawić do przestygnięcia. Zabiorę tą foremkę, ona jest gorąca. Wezmę sobie w rękawiczce, żeby się nie poparzyć. Oto nasz piękny chlebuś. Musimy zostawić go co najmniej na pół godzinki. Musi przestygnąć. No i kochani, zabieramy się za rybkę. Chlebek sobie stygnie, a teraz będziemy robić rybkę. Ja ją wyłożę sobie na ręcznik papierowy, tak żeby jeszcze obsuszyć dobrze. Tak? O, jeszcze ile mam tu? O, jeszcze trzy. Jakoś muszę tak zmieścić sobie.
No, dwanaście filecików.
Tak, tak.
Kochani, dzisiaj Rybka niemrożona, świeżutka.
A ten Tak. Dzisiaj będzie rybka świeżutka, jeszcze ją obsuszę.
Rano złowiona.
Tak, drugiego listopada, kochani, jeszcze łowiliśmy dzisiaj rybki.
I chyba jeszcze połowimy.
Jeszcze chyba tak. Nie brały tak aż za bardzo jak latem, no ale na obiad nam wystarczy. Ja je dobrze obsuszę i tylko posypię solą i delikatnie pieprzem. Rybkę tylko delikatnie posolimy z jednej strony. Bo to są takie cieniutkie te fileciki, że jak dam z dwóch stron, to będzie zasłono. Tylko delikatnie. I obtaczam tylko w mące i na patelnię. Będę smażyła na oliwie. Ja, kochani, oliwa się podgrzała. Oliwy nie nagrzewamy za mocno, dlatego ja już będę wkładała rybkę. Tylko delikatnie obtoczę sobie w mące. I na dwa razy będę smażyła, bo mamy dwanaście tych filecików.
Mm.
To po sześć włożę.
Mhm. Długo czekałem.
A, czekaj. Są basy. Tutaj właśnie były trzy basy, tak?
Trzy basy i trzy sunfishe.
Cztery. O, to jest bas też. Ten właśnie taki trochę bardziej różowy, tak? To jest bas.
Różowe i długie, takie dłuższe są.
O, i ten bas. Dobrze, to najpierw posmażę basy. No i smażymy na rumiano z obu stron. No, sprawdzamy rybkę. Minęły jakieś dwie minuty.
Ładnie wygląda.
Tak, przekręcamy teraz na drugą stronę.
Mm.
My lubimy trzy razy przekręcać. Także jeszcze raz będę przekręcała.
Piękna rybka.
Pachnie ładnie.
Rano złowiona.
Tak, to jest ostatnie w tym sezonie, prawie ostatnie rybki. No i przekręcamy jeszcze na tą stronę na chwileczkę. I dosłownie minutkę, półtorej i rybka gotowa pierwsza.
Mm.
No i kochani, rybka posmażona. A teraz szybciutko wrzucę na patelnię, znaczy podgrzewam patelnię i dam sos pomidorowy nasz. Chcemy z sosem pomidorowym. Tutaj, kochani, mamy słoiczek nasz sos pomidorowy, pikantny, ten akurat jest pikantny. Mm. Ja myślę, że tyle wystarczy. Zmniejszam na minimum. Wystarczy, prawda? Myślę, że tak. No może jeszcze odrobinę. Tyle na pewno wystarczy. Podgrzejemy i właśnie damy sobie do rybki.
No i kochani, sos podgrzany ja wlewam na ten talerz. Tak, coś takiego. Lubimy z sosem pomidorowym.
Kochanie,
Naciapałam, wiem. Przepraszam, brzydko wygląda.
ulało ci się.
Brzydko to wygląda, wiem. A, ale od tego mam ręcznik papierowy, żeby wytrzeć. I teraz na ten tutaj do tego sosiku wkładam rybkę.
Fileciki dzisiaj rano złowione.
Ale będzie pysznie. Zmieści nam się to?
Mm.
Tak.
Nie szkodzi, kochanie, jak leci.
Hmm. Hmm, hmm, hmm.
Najważniejsze, żeby spróbować, jak to smakuje.
No i zaraz spróbujemy teraz tylko jeszcze delikatnie zielonej pietruszeczki. I kochani, próbujemy za chwilkę, ale ja jeszcze ukroję chlebka.
O tak, nasz chlebek.
Tak, bo musimy spróbować jeszcze chlebka.
No i kochani,
Do tego mamy nasz chlebek. Akurat piętkę ukroiłam.
przyszła pora spróbować.
Ja mam korniszonka, a ty masz takie te dynie malutkie.
A ja mam patisonka.
Patisony?
Tak, patisony.
No takie akurat kupiliśmy w zalewie, w marynacie.
Takie małe dynki.
Polskie wyroby oczywiście. No i próbujemy. Najważniejsza to dla mnie ta rybka.
Dla mnie też.
Ja muszę spróbować w tym sosie pomidorowym. Mhm.
I ja próbuję też.
Mhm.
Mm.
Coś pysznego. Mm. Jakie smaczne, świeże rybki. Coś pysznego.
Rano złowione.
Mm.
Mm. Próbujemy.
Jeszcze chlebek świeżutki do tego.
Mm.
No, jaki pyszny.
Kromeczka świeżego chleba.
Mm-hmm. Ale pycha.
Mm.
I korniszon.
Kochani, ale rybka
Mm-hmm.
świeża, najlepsza.
Pycha. Mm.
Mm.
Nawet fajnie z tym sosem pomidorowym pasuje.
Mhm. My się zabieramy, kochani, za zakończenie tej rybki.
Mm. Smacznego, kochani.
Tego wszystkiego.
Coś pysznego.
Wam bardzo dziękujemy za oglądanie.
Mm-hmm.
Trzymajcie się.
Na razie, ale pycha.
I do następnego.
Coś pysznego.